Witam Państwa serdecznie ze studia telewizji H T S w Słubicach. Drodzy Państwo, dzisiaj kolejna część rozmów prosto z Parlamentu Europejskiego, a gościem naszych rozmów jest, jak zawsze, europosłanka, przedstawicielka Europejskich Konserwatystów i Reformatorów, pani Elżbieta Rafalska. Witam pani poseł.
Witam pana i witam telewidzów. I dzisiaj, panie redaktorze, no jesteśmy, to proszę,
Pani... No właśnie, ja chciałem... No.
jesteśmy w Słubicach.
No ta, oj, pani poseł, no właśnie, jesteśmy dziś w Słubicach, bo przecież ostatni, przedostatni i przedprzedostatni raz widzieliśmy się, ja tutaj poprzez ten ekran, a pani z parlamentu mówiła, prawda?
Tak, rzeczywiście uznałam, że też będzie ciekawie, żeby mieszkańcy Słubic i okolic zobaczyli, jak wygląda praca w Strasburgu, bo tam odbywają się sesje plenarne, czy w Brukseli.
Bezpośrednio.
Ale nie chciałabym, żeby powstało takie wrażenie, panie redaktorze, że Rafalskiej nie ma w Polsce, nie ma u siebie w okręgu, nie ma w Słubicach, bo przecież nawet jak jeżdżę do tych Słubic, to ciągle przez Słubice też przejeżdżam. I uznałam, że najwyższa pora, żebyśmy w słubickim studio się spotkali, stąd moja obecność.
Tak, bo w studiu myśmy się widzieli ostatnio gdzieś chyba w okolicach marca jakoś, potem mieliśmy online'owe, a wcześniej w lutym się widzieliśmy w studiu, widzieliśmy się w styczniu w studiu, widzieliśmy się w zeszłym roku w studiu kilka razy.
Po prostu się dzieje, po prostu się dzieje.
Dzieje się, po prostu się dzieje i, i no tak, i trzeba, trzeba nam sporo tych rzeczy omówić. Pani poseł, została pani powołana przez pana prezydenta na ważne stanowisko. Okay? I, i to jest dopiero co, bo to jest gorący temat. Ja, żebym nie wyprzedzał tutaj, nie tłumaczył co i jak, bo to od strony pani będzie najlepiej wyjaśnione.
Zostałam powołana ja, ale również była pani minister Anna Zalewska i część innych osób przez pana prezydenta Andrzeja Dudę do Narodowej Rady Rozwoju, do sekcji rodziny, nauki, edukacji i wychowania. A więc jesteśmy w takim zaszczytnym gronie ludzi, którzy tą problematyką się zajmują. Wczoraj pan prezydent wręczył nominację powołania do prac tego zespołu, ale również poprowadził pierwsze robocze posiedzenie tego zespołu, zainaugurował tę pracę. Co to znaczy? Panie redaktorze, to znaczy, że w tej części dotyczącej polityki rodzinnej, ale też proszę zobaczyć, jakie to jest zestawienie, rodzina i edukacja, rodzina i wychowanie, więc jakby naprawdę takie niebanalne, a bliskie połączenie.
No tak, tak, tak.
Wracam do tego obszaru w obrębie polityki krajowej, nie tylko tej polityki międzynarodowej czy europejskiej, ale krajowej i to bardzo mnie cieszy, bo tej krajowej polityki Trochę mi brakuje. To daje też taki mandat do podejmowania pewnych inicjatyw. Na razie mamy taki pewnie letni czas na zapoznanie się z, z dokumentami strategicznymi, e, diagnozami, które były opracowane przez resorty, czy resort rodziny, polityki społecznej, czy resort nauki i edukacji. A więc na pewno będziemy intensywnie pracowali. Zresztą bardzo sobie tego typu pracę lubię i cenię. Uważam to za zaszczyt, że pan prezydent nie zapomniał o mnie i że nie tylko będę bywała w Brukseli, ale będę częściej też bywała w Warszawie i w regionie.
No tak. Myśmy planując tą rozmowę właściwie zakładali, że będzie Pani nie dziś, ale wczoraj, ja tak czasowo trochę przesuwam, to znaczy w dniu otwarcia szpitalnego oddziału ratunkowego i że wtedy się spotkamy, ale rozumiem, że to była ta sprawa spotkania u prezydenta i to było tym jakby problemem, że nie można było być, tak?
Rzeczywiście dostałam <clears throat> zaproszenie, tu otwarcie o tym mówię, od prezesa Słubickiego Szpitala na otwarcie S O R-u, Szpitalnego Oddziału Ratunkowego, które jest inwestycją łącznie z lądowiskiem. I zbiegło się to właśnie z terminem, kiedy byłam w Pałacu Prezydenckim po nominację, którą wręczył pan prezydent Andrzej Duda. I niestety, niestety ogromnie nad tym, nad tym ubolewam, nie mogłam być w takim momencie, takim bardzo ważnym, nie tylko dla szpitala, nie tylko dla powiatu, ale przede wszystkim i nie tylko też dla mieszkańców, tylko pamiętajmy, że ten szpitalny oddział ratunkowy po prostu służy wielu mieszkańcom, często nie wyłącznie województwa lubuskiego, bo po prostu wiemy, jaki tu jest szlak strategiczny, jaka tu jest droga, ile jest wypadków.
Newralgiczny punkt, prawda? Tak. Tak.
Ale nie tylko dlatego żałowałam, że mnie nie było, ale przede wszystkim również dlatego, że byłam sama osobiście, wtedy jeszcze jako minister, niezwykle zaangażowana w pozyskanie to środków, o które starał, starała się wtedy pani prezes Marczuk, Małgorzata Marczuk, Marczyk, przepraszam bardzo, i potem kolejni też, kolejne osoby. I powiem tu wyraźnie, bo należą się podziękowania panu wiceministrowi Januszowi Cieszyńskiemu, ponieważ tryb przyznawania pieniędzy dla Szpitala Słubickiego był w trybie absolutnie pozakonkursowym, to musimy wyraźnie powiedzieć. Wyjątkowość usytuowania Słubic i szpitala Zadecydowało, że właśnie poza trybem konkursowym została przyznana kwota z rządowych pieniędzy czy z budżetu państwa w wysokości osiem i pół miliona złotych. Łączna wartość prognozowana wtedy tej inwestycji, tego S O R-u z lądowiskiem, to było dwanaście i pół miliona. Oczywiście ta inwestycja trwała. Jakby te, ten zakres inwestycji został poszerzony, bo tam zostały też przygotowane i wybudowane sale operacyjne, więc całość jakby zamyka się w wysokości tych inwestycji dwudziestu trzech milionów złotych, ale chcę to wyraźnie powiedzieć, te inwestycje były finansowane z pieniędzy rządowych, szpitala, który zaciągał ten kredyt i dał udział własny w wysokości czterech i pół miliona złotych, bez zaangażowania środków z powiatu i środków z Urzędu Marszałkowskiego, jeżeli chodzi o inwestycje S O R-u. Natomiast no, mam wrażenie, że dzisiaj części władz Słubic, powiatu słubickiego, ale również marszałka Jabłońskiego, jakby trochę ludzie stracili pamięć. Ja jednak muszę dzisiaj uczciwie powiedzieć, że możemy się różnić politycznie, możemy się sprzeczać, ale jest coś takiego, panie redaktorze, co nazwałabym takim dobrem ponadpartyjnym, że widzimy, że ten szpital potrzebny, ten S O R jest potrzebny ludziom znajdującym się czasami na granicy, najczęściej granicy życia i śmierci. Bo to o taki, takie osoby nam chodzi. I udało się to jakby spełnić, czy udało zdobyć się te środki. Więc naprawdę oczekuję, że jaka by ta władza nie była, czy ona jest pochodzenia z Platformy Obywatelskiej, czy ona będzie z P S L u, jeżeli dochodzi do takiego momentu, kiedy wszyscy wypinają piersi, to trzeba sprawiedliwie też powiedzieć, że swoje wysiłki dołożyli też inni. Bo przecież można wprost zapytać, panie starosto, ile pieniędzy dał powiat na S O R? Panie marszałku Jabłoński? Pan marszałek Jabłoński przecież jest mieszkańcem Słubic, nie jest tu żadną tajemnicą. Ile Urząd Marszałkowski dołożył do S O R-u? Jeżeli naprawdę mamy te pieniądze od państwa, od tego niedobrego rządu Prawa i Sprawiedliwości, to jednak to służy nam wszystkim. I jakieś takie słowo polubowne, porozumienia nam się należy, a skoro go nie ma, to ja korzystam takiej okazji i chciałabym Po prostu mieszkańcom też to wyjaśnić, że my nie patrzymy na powiaty z politycznego punktu widzenia. Uważamy, że trzeba wszystko rozwijać równomiernie, a czasami miejsca tak szczególnie usytuowane jak Słubice w sposób wyjątkowy, nawet taki preferencyjny, bo ponieważ ja zawsze mówię, że Słubice są tym miejscem, gdzie przekraczamy granice, wjeżdżamy, czy to od Frankfurtu, czy od Świecka i chcemy, żeby to miasto, czy ten powiat były wizytówką nie województwa lubuskiego, tylko one są pierwszą taką wizytówką Polski, która wygląda lepiej w Warszawie, lepiej w Krakowie.
No to prawda.
I chcemy też, żeby wyglądała tu w Słubicach. A do Państwa no, po prostu y, kieruję te słowa, mam nadzieję, prawdy. Postaram się, jak tylko mi czas pozwoli, dzisiaj z, jakby już bardzo upalnie, weekendowo, przyjechać po sesji plenarnej w Strasburgu i zobaczyć, jakie są efekty, jak to jeszcze wygląda, zanim na tych oddziałach będą leżeli poszkodowani, bo tych poszkodowanych było jak najmniej. Również szpital musi mieć kadrę wysokiej klasy specjalistyczną, bo oczywiście żadne mury i żaden sprzęt bez dobrych fachowców nie jest jakąś wysokospecjalistyczną placówką czy jednostką. Ale i dopiero wtedy to się spina, ale dzisiaj też cieszmy się, miejmy chwilę radości, bo jednak byłam w Słubicach, kiedy była wiecha wieszana. Był pan starosta Bajon, był pan prezes szpitala, byli wykonawcy.
Byliśmy, tak, tak.
Może tu wykonawcom należy się też podziękowanie, ponieważ ja byłam pod olbrzymim wrażeniem profesjonalizmu, bo to oni jakby każdy krok głęboko przemyślany był realizowany, wyposażenie i, i tak dalej. I to naprawdę wcale nie było łatwe. Więc dzisiaj jest takie, takie zwycięstwo, taki sukces i tym wszystkim osobom, które mają ten swój udział, gratuluję i niech ten szpital wszystkim po prostu służy, a niech to będzie taki przyczynek do takiej też debaty społecznej, też politycznej, jak odnajdywać się w takich właśnie trudnych sytuacjach, jak jesteśmy. Ja zwykle mówią, mówię, że ci, co kłamią, muszą mieć bardzo dobrą pamięć, panie redaktorze, bo jak za każdym razem mówi się coś innego, to trzeba pamiętać, co się mówiło poprzednim razem. Więc no po prostu trzeba mówić najlepiej prawdę. I ta prawda jest jedna. osiem i pół miliona z budżetu państwa do S O R-u, zero pieniędzy ze starostwa do S O R-u, zero pieniędzy z Urzędu Marszałkowskiego i zaangażowane środki z kredytu własnego, środki Słubickiego Szpitala.
Okej, to mamy <laughs> temat, mamy temat, mamy temat.
Mamy sprawę <laughs> zamkniętą, może trochę nerwowo, ale rzeczywiście mamy wyjaśnione.
No ale... No tak, jasne.
Bardzo mi na tym zależało.
Jasne. Pani poseł, Korpus Wsparcia Seniorów to, to program, już tak przeskakuję troszeczkę tematycznie, wyjdźmy poza Słubice, aczkolwiek w Słubicach również on tutaj też dotyczy nas jak najbardziej.
On jest też tak związany.
Może właśnie kilka słów o samym, bo to jest kolejny etap tego Korpusu Wsparcia Seniorów. W czasie kowida on właściwie rozpoczął się tak na, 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 na dosyć mocno, a w tej chwili no, on polega głównie na wsparciu tych wszystkich osób, którzy, które nie są w stanie sobie poradzić w tej sytuacji pokowidowej i tak dalej, prawda?
Mamy <clears throat> bardzo trudny, nie tylko lokalnie problem i nie tylko powiatowo czy regionalnie, on jest ogólnopolskim problemem, ale tak naprawdę jest też już poważnym problemem europejskim, czyli zagwarantowania opieki nad osobami starszymi. Nas, osób starszych przybywa, absolutnie jesteśmy starzejącym się społeczeństwem. Widzimy, jak wzrasta liczba osób w wieku poprodukcyjnym w stosunku do wieku produkcyjnego, a więc tych osób starszych będzie coraz więcej. Żyjemy dłużej, ale często też nasz stan zdrowia nie pozwala na to, żebyśmy samodzielnie funkcjonowali, a jednak nie wszyscy też muszą być, czy potrzebują takiej opieki szpitalnej, czy opieki w domu pomocy społecznej i daj Boże, żeby to jak najdłużej pozostało. W związku z tym mamy ten korpus też taki wsparcia. On był inny, jak pan redaktor mówił, w czasie kowida, bo wtedy też dużo osób chorowało na COVID, a wiele osób musiało zostać w domu.
Tak, tak. Inne cele miał troszeczkę, prawda?
Trzeba było pomóc zrobić zakupy, żeby osoby starsze unikały kontaktu. To się zmienia. Mam nadzieję, że pożegnaliśmy pandemię na, na zawsze, aczkolwiek no, to nie jest tak dobrze, że możemy być wolni od obaw, bo pojawiają się kolejne ogniska zakażeń. Ale musimy szukać też takich nowoczesnych rozwiązań, które łączą tą opiekę tego korpusu, że może to być pomoc sąsiedzka, może to być pomoc wolontariatu, ale może to być teleopieka, może być telemedycyna, czyli no pod jakąś kontrolą, żeby te osoby nie czuły się pozostawione.
Tak, tak, tak.
Więc tu jest w trybie też takim konkursowym duży obszar na takie lokalne inicjatywy i bardzo się cieszę, że one, one się pojawiają. Chciałabym też zaapelować do samorządów czy do gmin, nawet z terenu powiatu, Że dla mnie świadczenie usług takich na przykład tradycyjnych usług opiekuńczych, że są opiekunki, no nie powinno dotyczyć wyłącznie niepublicznych, takich y, sprywatyzowanych usług opiekuńczych, bo jak mamy te usługi publiczne, to te opiekunki zawsze są w bezpośrednim kontakcie z ośrodkiem pomocy społecznej. Wiemy, że ktoś tu pracuje, mają pewne środowisko zatrudnienia. Niech się te dwa obszary bardziej równoważą, czyli no jak ktoś chce, korzysta z usług prywatnych, z prywatnych opiekunek, ale mamy też te opiekunki publiczne. No niestety tak się coraz częściej dzieje, z ubolewaniem to stwierdzam, że bardzo dużo samorządów, panie redaktorze, szuka po prostu podwykonawców, czyli zleca to na zewnątrz, ktoś na zewnątrz wykonuje tego typu usługę, do samorządu na przykład docierają skargi wtedy na kogoś, nieważne, nie, nie podaję żadnego tu przykładu, i wtedy burmistrz czy wójt, ja tu nie odnoszę się, broń Boże, do Słubic, mówi, ale ja tego nie robię.
Jasne, jasne, jasne. Tak, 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 tak.
No ja to zleciłem, ale to, że komuś zleciłem, to nie znaczy, że umywamy ręce. Są pewne zadania własne i zachęcam, żeby pozostać w kręgu niektórych usług takich publicznych, które są adresowane. Po pierwsze dla dzieci małych i dla osób starszych, szczególnie tych jeszcze chorych, dlatego że te osoby są po prostu wobec niektórych problemów bezradne. Malutkie dziecko nam nie powie, jeżeli mu się coś złego dzieje, czy jest krzywda. I czasami osoba demencyjna, czasami osoba chora, czasami osoba niemówiąca, e, e, osoba też niepełnosprawna e, jest w gorszej komunikacji, a my musimy mieć pewność, że usługa czy pomoc jej świadczona jest po prostu najlepsza, jaką możemy jej e, dać.
I to jest głównie rola Korpusu Wsparcia Seniorów, żebyśmy...
I to jest ten, ten korpus szeroko rozumiany, mhm.
Jasne.
to musimy też pamiętać, że my wszyscy właściwie, tak, nawet po sąsiedzku widzi, kogoś nie widzieliśmy. Trzy dni mhm. starsza pani nie wychodziła, a jest upał, jest gorąco, coś mogło się stać, nie ma bliskich tu na miejscu.
Jasne.
No ale ta, też te nowoczesne narzędzia, prawda, tak jak mówimy, że teleopieka, że jesteśmy w jakimś kontakcie, że te opaski, że w jak, jakiś sposób komunikowania, chociaż bardzo często te osoby też w tych kontaktach, czy w korzystaniu z internetu, czy z telefonu są ograniczone.
No właśnie. Jasne.
Nie zawsze też potrafią. To musimy wszystkie te elementy brać pod uwagę, bo dzisiaj jesteśmy zdrowi, a odpukać, ale każdy z nas są wypadki, ale są wypadki drogowe, wypadki różne, prawda?
No tak, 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 tak. Czas płynie po prostu.
jakieś choroby i z dnia na dzień ludzie czasami stają się po okresie bardzo dużej aktywności zawodowej, rodzinnej, e, e, osobami niesamodzielnymi czy niezaradnymi. Tego nikomu oczywiście nie życzymy, ale tego nigdy w życiu nie możemy po prostu wykluczyć. Musimy o tym pamiętać, szczególnie teraz, jak są upały, prawda?
Ja będę chciał na końcu naszej rozmowy wrócić troszeczkę do tego bezpieczeństwa wakacyjnego, bo, bo to temat bardzo ważny, ale jeszcze jest punkt bardzo istotny. Mam na myśli tą drugą edycję Polskiego Ładu i Słubice. Co dla Słubic, co dla naszego regionu, bo, bo mm, mamy pewne liczby już w tej chwili, o których możemy powiedzieć, prawda?
No tak, wiemy, że to drugie rozdanie dla województwa lubuskiego było takim hojnym rozdaniem. dziewięćset czterdzieści milionów na całe województwo. No jedno z najmniejszych ludnościowo i terytorialnie, więc to jest niemało. W pierwszym rozdaniu e, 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 też spora kwota, więc no chyba ponad miliard, miliard sześćset dla lubuskiego w dwóch rozdaniach. A więc no tu mamy pokazaną kwotę. Ona robi wrażenie, bo to jest dziewięć i pół miliona dla Słubic na kanalizację sanitarną i przyłącza miejscowości Świecko, Rybocice i Kunice. I chcę powiedzieć jedną rzecz, że to wszystko, co jest związane z inwestycjami wodno-kanalizacyjnymi, co jest bardzo kosztowne, jest trochę wrzuc...
Mało widoczne.
Właśnie to chciałam, panie redaktorze, powiedzieć. To jest wrzucanie milionów w rury tam pod ziemię, ale nam niezbędne do życia.
Mało widoczne.
Gminy z trudem znajdują pieniądze, bo remontują inne. I to Polski Ład i to ta druga emisja, to drugie rozdanie na to pozwoliło. Ale mamy też te cztery miliony siedemset pięćdziesiąt na drugi etap przebudowy ulicy Kopernika w Słubicach i było rozdanie w pierwszym, więc no jakby widzimy tu już, że tu prawie pięć milionów i dziewięć i pół miliona, no to jest ładny kawałek grosza przy jeszcze tych pieniądzach, o których mówiliśmy wcześniej, na inwestycje sportowe, na modernizację stadionu, na te remonty dotyczące infrastruktury drogowej, infrastruktury samorządowej, to po prostu
No jest to kwota, jest to, jest to kwota, tak.
jest widoczne. Ja, ja nie chcę mówić, nie chodzi o same pieniądze, tylko że te pieniądze zamieniają się w lepsze drogi, w ładniejsze szkoły, dostępne boiska, dobre szpitale, więc sale gimnastyczne, więc jakby żyje się nam też trochę lepiej i to jest po prostu ważne.
Sale sportowe mamy tutaj, prawda?
Natomiast no też moją rolą jako posła, zarówno jestem posłem w Europarlamencie, ale jestem politykiem, który wyrósł z polityki krajowej i e, z Prawa i Sprawiedliwości. I wyraźnie też mówimy, że e, e, nigdy, nigdy dotąd w Polsce samorządy nie miały tego typu projektów, w których finansowanie, zaangażowanie środków Z budżetu państwa byłoby na poziomie dziewięćdziesięciu pięciu procent. Bo proszę Państwa, jeżeli mamy środki unijne, to najczęściej wygląda tak, pięćdziesiąt procent, połowa to są środki unijne, sześćdziesiąt procent czy tam różnie, a drugie tyle samorząd musi dać jako własne.
Środki własne.
Jak są biedniejsze gminy, to one są zainteresowane tymi środkami unijnymi, ale one nie mają tego udziału własnego. A dzisiaj mamy dziewięćdziesiąt pięć procent, czyli pięć procent zainwestowania, czy sto procent, bądź osiemdziesiąt i osiemdziesiąt pięć procent. No to no nie chcę, kto by takich pieniędzy no nie wziął, więc samorządy występowały o poszczególne środki. Operatorem tego zadania jest Bank Gospodarstwa Krajowego. No i za chwileczkę pewnie Słubice zamienią się dalej w plac budowy, czego nie lubimy, czy te miejsca, bo się jeździ gorzej, a bez tego i tak się źle jeździ, zwłaszcza w piątki, ale trzeba to przejść.
No tak, ale... No właśnie.
Trzeba to przejść, ale trzeba też, jak, jak mówię, pamiętać, że naszym wspólnym wysiłkiem też budżetu państwa, bo powiedzmy, że budżet państwa od dwa tysiące piętnastego roku został niemalże podwojony i tu jest bardzo ważna rzecz. Może ona w Słubicach trochę brzmi różnie, bo uszczelnienie V A T-u, bo tu na granicy jest zawsze ciekawiej niż w środku kraju, prawda? Tu jest to miejsce styku wielu, wielu interesów, no możemy powiedzieć o mafiach paliwowych, no to niektórzy mogą pamiętać czasy, jakie cysterny tu szły.
No tak.
I jednak uszczelnienie spowodowało, że te mafie paliwowe zostały zlikwidowane, pieniądze są w budżecie państwa, z budżetu państwa idą na wsparcie e, takich inwestycji zarówno e, e, pierwszej edycji, jak i e, drugiej edycji.
Hmm. Mówiła Pani właśnie o tych pracach związanych z kanalizacjami, z wodociągami. Ale przypomniał mi się taki moment, jak robiliśmy materiał dla naszego Zakładu Usług Wodno-Ściekowych i oni realizowali wówczas taki um, właściwie historyczny wręcz dla Słubic program dotyczący wymiany części kanalizacji, oczyszczalni, wielu, wielu rzeczy. No i oczywiście jak to zawsze, dużo było narzekań, że ciężko jeździć, że to tamto. Ale po tym programie oni ruszyli z programem wybudowania takich wielkich zbiorników, dziesięcio bodajże, czy tam dwunastometrowych, których zadaniem jest wyrównanie ciśnienia wody w Kunowicach i tak dalej. I wtedy pamiętam, jak ten inżynier główny powiedział mi: panie Waldku, wreszcie będzie widać naszą robotę. <laughs> Ale tak nawiązuję do tego, bo, bo zawsze tej pracy nie widać, prawda? Tu gdzieś jakaś studzieneczka, tu gdzieś coś, a to wszystko idzie pod ziemią. To jest prawda, to jest prawda.
Ja widziałam w Gorzowie <clears throat> inwestycje, pewne ulice były zalewane, które zbierały deszczówki i tak dalej. dziewięćdziesiąt pięć, chyba do, ostatecznie sto milionów złotych w ziemię, żeby odwodnić to, usprawnić jeszcze te stare, więc no ale po tym okresie, o którym pan mówił, takiego narzekania też, że rozkopane i że tego nie widać, Przychodzi ten moment, widać może te zbiorniki, no ale widać, jak tam odkręcamy wodę, <laughs> widzimy, tak, tak.
Tak, no taka prawda, taka prawda. Zgadza się. Ale jest efekt, tak, tak. Nie ma spadków ciśnienia i normalnie się to dzieje wszystko.
I że możemy normalnie użytkować tak jak wszyscy i no po prostu tego oczekujemy, to musi być.
Jasne. Pani poseł, wrócę jeszcze na chwilkę do tego bezpieczeństwa, bo, bo sama kwestia bezpieczeństwa latem, bezpieczeństwa nad wodą jest pani bliska. Pani ma uprawnienia ratownika, z tego co wiem, prawda?
No tak, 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 tak.
<laughs> A, a ten okres letni tuż, tuż przed nami, właściwie już się zaczyna, już dzieciaczki, dwudziesty czwarty, piąty, tu szósty, już wakacje, wyjazdy, ale nie tylko dzieci, dorośli. Parę spostrzeżeń, parę uwag kogoś z uprawnieniami, kogoś, kto, kto zna te tematy.
Ja tak, rzeczywiście miałam dawno temu, już teraz nie praktykuję uprawnienia ratownika wodnego. Przez wiele lat jeszcze pracowałam, żeby do nauczycielskiej pensji dorobić jako raz organizator wypoczynku letniego, organizator obozów dla młodzieży, ale również dla studentów starszych też osób i doskonale wiem, jak potrafi być niebezpieczna woda. Niebezpieczna woda w tak upalne lato albo upalne dni, kiedy po prostu ta woda ma nas schłodzić i to jest też niebezpieczne, kiedy rozgrzani wchodzimy do wody i natychmiast się schładzamy, a już najgorszą i najbardziej niebezpieczną rzeczą jest łączenie dwóch, trzech elementów, a więc upału, alkoholu i woda, i skok na główkę. Dramatyczne skutki, jeżeli nie, nie śmiertelne, nie utopienia, to po prostu uraz i wózek inwalidzki do końca życia.
To urazowe mocno, tak,
I młodzież oczywiście cieszy się, bawi się, bo są wakacje, świetnie potrafi pływać. No, skok jest takim elementem popisu na plaży. Czasami mówię, że buduje taką pozycję wśród rówieśników, ale proszę pamiętać, że żaden rozsądny człowiek nie skacze na główkę, jeżeli nie ma rozpoznanego gruntu, nie wie, jaka jest woda, jak jest głęboko, że nie skaczemy po długim nagrzewaniu i w żadnym wypadku, nawet po jednym piwie, bo w taki upał jedno piwo to dla mnie to jest odpowiednik chyba pół litra alkoholu. Przez wiele lat też otwarcie mówiłam, wysyłając własne dzieci na różne obozy i na kolonie, że odważyłam się samodzielnie dzieci wysłać dopiero wtedy, jak umiały utrzymać się samodzielnie na, na wodzie. Dzisiaj są pływalnie. Proszę pamiętać, żeby wcześniej dzieci oswajać z wodą, żeby umiały się utrzymać na wodę, jak zostaną przypadkowo zepchnięte z pomostu, czy wpadną do tej wody, żeby też no, zakładać, pływając na sprzęcie jakimś pływackim, kamizelki. Jeszcze parę lat temu, może parę dziesiąt, nie pamiętam dokładnie kiedy, żeby wypłynąć sprzętem pływackim, czyli na kajak, na rower nie, ale na kajak czy na żaglówkę, trzeba było mieć kartę pływacką. Dzisiaj nie ma tego obowiązku, a fantazja w wakacje wielu osobom dopisuje. Łodzie są przeładowane, do kajaków siada jakby większa ilość osób niż to jest możliwe. Zabierane są bez kamizelek małe dzieci. Nie są zachowane zasady bezpieczeństwa. Absolutnie, proszę Państwa, dramatyczne, dramatyczne wydarzenia z dziećmi, małymi dziećmi. Kąpiemy się w obrębie kąpielisk strzeżonych, ewentualnie brodzimy, pilnujemy, bo wystarczy minuta. To naprawdę nie trzeba, żeby dzieci nam zniknęły, te małe dzieci, a większe, no przemawiamy do ich rozsądku. Chociaż rozsądek no, nie jest jakby decydujący, bo tu nad wodą często jest ta fantazja. Nasze bezpieczeństwo to jest pierwsza podstawowa zasada, druga zasada to jest bezpieczeństwo i trzecia zasada jest taka jak dwie pierwsze. Bezpieczeństwo. Bezpiecznych, jednak spokojnych, radosnych, udanych wakacji. Podziękowania dla nauczycieli za miniony rok szkolny. Uczniom zapracowali na te wakacje, ale bądźcie rozważni, bądźcie odpowiedzialni, żeby te wakacje dla nas wszystkich dobrze się skończyły.
Dobrze, panie poseł, i tym wątkiem i bezpieczeństwa, i podziękowań zakończymy naszą rozmowę. Państwu przypomnę tylko, że pani Elżbieta Rafalska, poseł do Parlamentu Europejskiego, była gościem kolejnej części naszego programu Prosto z Parlamentu Europejskiego. Dziękuję Państwu, dziękuję pani poseł.